Był Daniel Tanżyna, teraz czas na Mateusza Bukowca, również jednego z bohaterów tego spotkania. Mateusz, pamiętasz, w jaki sposób zdobyłeś tę bramkę, czy jednak na spokojnie gdzieś tam na powtórce dopiero będziesz musiał to wszystko zobaczyć?
No, piłka strącona, byłem na krótkim słupku, zamknąłem i, i gdzieś tam byłem tam, gdzie miałem być i to najważniejsze.
Ta bramka wisiała w powietrzu, bo tych sytuacji było całkiem sporo, ale podobnie jak w ostatnich spotkaniach brakowało trochę wykończenia.
No myślę, że to jest jakiś mankament taki, ale gdzieś no, stałe fragmenty gry nas na razie bronią, tak? Nie wybrzydzajmy, strzeliliśmy dwie bramki, jedną więcej niż przeciwnik, no. W sensie Beniaminkiem musimy zdobywać punkty i dzisiaj się udało.
Podobne spotkanie jak z Górnikiem Zabrze, to wam jakby pomogło wierzyć, że do końca jesteście w stanie zdobyć tutaj trzy punkty?
Ja myślę, że wszystkie mecze pokazały, że my w każdym meczu możemy zdobywać trzy punkty, bo jesteśmy, uważam, bardzo dobrze przy, przygotowani. Wcześniej mieliśmy problem z pierwszymi połowami, a drugie połowy pokazywały, że, jesteś, że cały czas dominowaliśmy przeciwnika w drugich połowach. No i to też pokazuje, że mamy siły biegać, walczyć, gdzieś mamy plan na mecz i gdzieś ta nasza pozycja w tej lidze gdzieś się utrzymuje na dobrym poziomie i z tego można się od-, się odbić do, do góry. Dlatego no, to pokazało też, że myślę, że możemy i znamy swoją wartość, wiemy, że te mecze wygrywać możemy.
Fakt, że graliśmy z liderem, to zwycięstwo dodatkowo smakuje, czy tutaj nie ma znaczenia absolutnie z kim gracie, czy z Wigrami, czy z G K S-em Katowice, czy z innym zespołem?
Na pewno mentalnie zwycięstwo z liderem gdzieś daje jakiegoś mm, kopa, ale w każdej lidze, w, znaczy w tej lidze każdy mecz będzie, trzeba bardzo mocno wyszarpać, żeby, żeby zdobyć trzy punkty. No dzisiaj się, się udało, no i trzymajmy się tego planu, który jest i powinno być ok.
Dużo pozytywów z tego spotkania, bardzo dobra gra Mateusza Grzybka, ale troszkę szkoda, bo jednak miał dwa słupki, był bardzo bliski zdobycia dzisiaj przynajmniej jednej bramki.
Już ostatnio dał dobrą zmianę Mateusz, trener też to zauważył na odprawach w tygodniu. No, dostał szansę od początku, dał z siebie ile mógł, dlatego no, to jest, to jest, to jest ważne, że, że ci chłopcy młodzi, którzy z nami już są jakiś czas, gdzieś atakują, wchodzą, czują się częścią zespołu, bo nikt ich tutaj nie, nie dyskryminuje, tylko są traktowani na równo jak reszta. No i to jest no, kolejny etap tego ich przygotowania, że kiedyś muszą wejść w ten skład i grać. Mateusz pokazuje, że jest już z nami od dłuższego czasu i to nie jest przy, przypadek, że ma jakąś ugruntowaną pozycję w drużynie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.